Drzewa padające pod naporem nawałnicy jak zapałki. Ściana deszczu, piorun za piorunem. Do tego wiatr 120 km na godzinę. Ta noc dla wielu była horrorem. Przez Koniecpol na Śląsku przeszła trąba powietrzna.
Bardzo jasno się zrobiło, taki pył. Był strach, był bardzo.
Widzimy, dopiero przestało, ale teraz z powrotem zaczyna padać potężna burza.
Połamane drzewa uszkodziły XVI-wieczny kościół, żywioł zniszczył budynki.
Nie było szans, bardzo wiało. Calutki dach, nie ma nic.
Podtopiło domy.
Całą noc nie spaliśmy.
Nie.
A ja cały czas zbierałam wodę, mąż tam na tym dachu robił.
Nagle biało się zrobiło i patrzymy bez okna, tu jeden hurgot był tylko. I tak z tamtej strony dachówki potrafiło przerzucać na tą stronę.
To już zniszczone domy w Kujawsko-Pomorskim.
Po 22:10, jak nam coś hukło, wyszliśmy rano i dach zerwało połowę.
Najbardziej ucierpiało Łódzkie. Strażacy ruszali tu z pomocą ponad 2000 razy. Powalone drzewa, poprzewracane znaki drogowe, przygniecione samochody. To krajobraz po burzy.
Huragan, trąbacz, to trudno jest wyczuć.
W miejscowości Witusza od rana wielkie sprzątanie.
U mnie zdjęło dach na budynku mieszkalnym, lała się woda. No, tragedia.
Ważne, że wszyscy żyją. No, nikt nie ucierpiał na tym z osób.
Szczęśliwie nie ma ofiar śmiertelnych. Ranne zostały 3 osoby, 2 strażaków i kobieta, na którą spadły elementy stodoły. Straż pożarna od wczoraj w całym kraju interweniowała ponad 6,5 tysiąca razy.
Pół tysiąca uszkodzeń dachów. Strażacy zabezpieczali te konstrukcje, ale też oczywiście usuwali drzewa powalone, wiatrołomy ze szlaków komunikacyjnych, z linii przesyłowych. To chyba najwięcej tych działań i pompowanie wody z zalanych, podtopionych posesji.
Ewakuowano 52 obozy, w sumie 4000 osób. Między innymi w gminie Kroczyce na Śląsku. Harcerze znaleźli schronienie w szkole i remizie.
Nie działa sieć komórkowa, nie mamy, jak Państwo widzicie, energii elektrycznej. Niektórzy są przemoczeni, no ale w obiekcie jest ciepło.
W Myszkowie nawałnica zerwała część dachu szkoły. Podtopione są też domy w krakowskiej dzielnicy Bieżanów. Mieszkańcy mówią, że to już kolejny raz, odkąd przebudowano pobliski nasyp kolejowy.
15 minut i staw.
Zalany cały dom, czekamy, żeby cokolwiek opadło, a prognozy nie są zbyt optymistyczne.
Bo to jeszcze nie koniec burz. Anna Halas Michalska, Wydarzenia.